Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z gry tej Shakes and Fidget. W skrócie Syfy Game.
Pięknie!
Zobaczymy sobie
Michał, co wchodzisz do pokoju? Pięknie! Tak. Pięknie! Pięknie! Tak.
Okej, i weźmiemy sobie Vipsebu. To mój kolega Vipsebuś. Możecie go atakować. Ludzie, co to za piękna akcja. Uwaga, uwaga. Jestem jakby całocznikiem. Kupiłem sobie dzisiaj tą, no jak to się... Kuszę. Kuszę.
Raczej tego, ten papierek 100, 100.
Sorki, te krzyki to moje siostra. Ona tam. O, dobra, wygraliśmy z nim. On jest słaby. Dobra, pokażę wam, jak wygląda to. Może coś na zbrojowni będzie nowego? Nie. A teraz weźmiemy sobie gildię. Proszę, nie atakujcie naszej gildii. Nazywam się Rozbójnicą Mroku. Zapraszam. Zapraszam. Zapraszam do naszej gildii Rozbójnicze Mroku. Tylko proszę, nie atakujcie jej. Jesteśmy na razie słabi. Ale zaatakowaliśmy już. A może wam przeczytam, bo wy tak nie widzicie. Tylko Chuck Norris przeżył całego Shakesa. Rozbójnicy Mroku będą drudzy. Pokonaliśmy już gildię Kiełbaski i Diabły Mroku. To diabły ściągnęły od nas nazwę, a kiełbaski to tchórze. No Band Pro to nasza kolejna ofiara. Niestety pokażę wam ten No Band Pro. Zobaczcie. Ten kurczę tak jest. Pokonam was. Ja go kiedyś zabiję. Kiedyś go zabiję. Ta twarz. Ta twarz. Kiedyś się na pewno pokonamy, ale na razie takie. Okej, to by było na koniec tego odcinku, to pa.